Dzień dobry, witam Państwa w pierwszym odcinku z serii Autodesk Tinkercad w 5 minut. Dzisiaj chciałbym rozpocząć tą całą serię, pokazując, w jaki sposób należy się przede wszystkim zarejestrować w programie Autodesk Tinkercad, tak aby móc w nim pracować. I ta seria ma na celu pokazanie funkcjonalności programu Autodesk Tinkercad, ale tak, aby jeden z odcinków tej serii nie zajmował, cały instruktaż w odcinku tej serii nie zajmował więcej niż 5 minut. Więc ja otwieram już stoper, uruchamiam go i przejdziemy do konkretów, tak aby nie tracić czasu. Jeżeli chodzi o sam sposób funkcjonowania i pracy z programem, należy wejść na stronę tinkercad.com i wybrać przycisk Zarejestruj się, tak abyśmy mogli rozpocząć naszą pracę. Zanim jednak to zrobimy, ja tylko powiem chwilkę o samym programie, o samej aplikacji. Jest to aplikacja całkowicie darmowa, dostępna z poziomu przeglądarki. Jest wyprodukowana przez firmę Autodesk, producenta takiego flagowego programu klasy CAD, czyli AutoCADa i Inventora Fusion 360. W swojej ofercie firma ma bardzo dużo różnych aplikacji, jednak one są w większości płatne, nie mają wersji edukacyjnych, natomiast Autodesk Tinkercad jest całkowicie darmowy, wystarczy się zarejestrować, żeby z niego korzystać. Jeżeli chodzi o uczniów, ta rejestracja nie jest potrzebna, możemy dla nich stworzyć tak zwane <clears throat> konta edukacyjne, właśnie uczniowskie, ale o tym będzie trochę później. Wybieram przycisk Zarejestruj się. Jeżeli chodzi o sam sposób rejestracji, to mamy tutaj takie pytanie, czy jesteśmy w szkole. Nauczyciele mogą zacząć tutaj lub uczniowie mogą dołączyć do zajęć. Ja proponuję, żeby na sam początek utworzyć po prostu konto osobiste, którym będzie prościej zarządzać. Ono będzie miało takie same funkcjonalności jak konto nauczycielskie, więc wybieram opcję Utwórz konto osobiste. Mamy na start trzy opcje do wyboru sposobu rejestracji na platformie Autodesk Tinkercad. Mogę zarejestrować się podając adres e-mail, co za chwilkę uczynię, ale mogę też zalogować się przy użyciu poświadczeń konta Google, czy jeżeli mają Państwo maila na Gmailu i korzystacie z niego w miarę aktywnie, no to można również za pomocą tych poświadczeń się zarejestrować albo poświadczeń z konta Apple. Jeżeli wybierzemy więcej opcji logowania, to mamy też możliwość logowania się przy użyciu konta Microsoft i przy użyciu poświadczeń serwisu Facebook. Co to dla nas oznacza? Oznacza to dla nas tyle, że nie musimy wymyślać nowych haseł i loginów, tylko i wyłącznie będziemy mogli logować się tak, jak się logujemy chociażby w przypadku Microsoftu do poczty na Outlooku czy do Teamsów. Ja wybieram opcję podstawową, zakładam, że nie mam żadnego z tych kont, więc wybieram zarejestruj się, podając adres e-mail i po wyborze wybieram sobie kraj, w którym przebywam, czyli Polska, datę urodzin. Wybierzemy sobie datę urodzin, proszę bardzo, klikam na dalej. Następnie podaję adres mailowy i wymyślam sobie hasło, które musi być skonstruowane właśnie w taki sposób, jak Państwo tutaj widzą. Muszę zaakceptować warunki korzystania z Autodesk i potwierdzić politykę prywatności. Klikam na utwórz konto. Konto zostaje tworzone. Pojawi mi się następny checkbox, którego nie muszę klikać. Nie polecam, aby Państwo klikali, dlatego że tutaj będziemy otrzymywali dzięki temu wiadomości marketingowe. Oczywiście, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to może kliknąć na gotowe. Może zaznaczyć ten checkbox i kliknąć na gotowe, w innym wypadku jest to niepotrzebne. Pojawił mi się już ekran taki startowy, ale przed pracą taką właściwą w programie Tinkercad ja polecam, abyście Państwo na początku zajrzeli na swojego maila, ponieważ na Wasze konto mailowe przyjdzie właśnie taka wiadomość jak tutaj, aby zweryfikować ten adres mailowy. To konto, które widzieli Państwo przed chwilą na ekranie, będzie aktywne przez dosłownie chwilę, to znaczy mam tutaj na myśli 1-2 dni, natomiast jeżeli Państwo nie zweryfikują tego maila, to to konto nie będzie aktywne, czyli na maila przyjdzie nam takie powiadomienie, a kolejnym następnym mailem może być taki mail, jak Państwo widzą tutaj, z informacją, jak można rozpocząć pracę z programem Tinkercad, aktywując sobie <clears throat> proces takich lekcji wewnętrznych lub też sprawdzając, jak można się zainspirować. Wszystko to znajdziecie Państwo w następnych odcinkach tej serii, która jest związana właśnie z 5 minutami w programie Autodesk Tinkercad, na które zapraszam Państwa bardzo serdecznie.